Witam Was serdecznie, z tej strony Hansjasz. Zapraszam na kolejny odcinek, a opowiem Wam dzisiaj o osobach biednych, które nie mają środków do życia, czy o tak zwanych żulach albo niższej warstwie społecznej. Zapraszam do oglądania, do komentowania, dodawania subów i oczywiście do pisania kolejnych tematów, jakie chcielibyście, żebym Wam omówił w następnych filmach. Myślę, że nie ma państwa na świecie, w którym nie ma osób biednych, czy inaczej mówiąc osób, które nie mają środków do normalnej egzystencji, czyli <laughs> jeszcze przekładając to na taki normalniejszy język, osób, które nie żyją godnie, osób, które jakby nie mają wystarczającej ilości pieniędzy, nie mają nawet jedzenia, czy miejsc, w których mogą odpocząć, nie mają takich warunków. Generalnie nie żyją po ludzku, nie żyją humanitarnie, jak się to też bardziej profesjonalnie mówi. I co wam chcę powiedzieć, oprócz tego, że wytłumaczyłem wam, co oznacza dla mnie osoba biedna pod względem takim materialnym, bo jeszcze jest pod względem takim duchowym, wewnętrznym, ale o tym myślę powiem bardziej na końcu, bo to jest trochę ważniejsza rzecz. No to wiecie, w każdym państwie takich ludzi można spotkać. Myślę, że w każdym większym mieście też takie osoby się znajdą. Osoby, które nie mają pracy, osoby, które żebrzą na ulicy, proszą o pieniądze, czasami proszą też o jedzenie. No i oczywiście, co ja sądzę na ten temat. Ja w swoim życiu jako harcerz też miałem bardzo dużo wspólnego z osobami biednymi, takimi, które nie umieją się same utrzymać przy godnym życiu. I spotykałem je bardzo często na głównych ulicach miasta, takich arteriach społecznych, tak bym to nazwał. Na przykład w Opolu jest to ulica Krakowska, gdzie jest bardzo dużo osób, które żebrzą właśnie na rynku. Przy kościołach takie osoby często się znajdują. Znam kilka miejsc, gdzie takie osoby nocują w nocy, bo nie mają miejsca, gdzie mogą normalnie przenocować tak jak my. Tutaj chcę Wam zwrócić szczególną uwagę, że my żyjemy w domach najczęściej z bieżącą wodą, z dostatkiem jedzenia. Nawet jeżeli nie mamy jakoś dużo pieniędzy, to i tak żyjemy po prostu godnie.
O, pociąg będzie jechał zaraz, może uda mi się <laughs> przejść pod mostem, zanim przejedzie. Zaraz zobaczymy. Nie, nie uda mi się, wjedzie na most. No to będzie to trochę zagłuszało, bo jestem znowu na spacerze z Tośką nad Odrą, ale o, może nawet uda się sfilmować, jak jedzie. Zobaczcie. Dobra. Towarowy. Będę trochę głośniej mówił, bo ten pociąg ciągle nade mną jedzie, bo nade mną jest most kolejowy. No i takich ludzi, jak wam mówię, to spotykam właśnie w takich miejscach, gdzie główną rzecz, którą wykonują, jest no, żebractwo, czyli próba utrzymania się ze środków, które ludzie pracujący czy tacy z wyższych sfer im dadzą. Taka sytuacja jest od zalania dziejów w sumie, odkąd istnieje cywilizacja i zawsze byli ludzie, którzy byli po prostu nazywani gorszymi i tacy, którzy byli nazywani gorszymi, czyli ci, którzy mają więcej i mniej pieniędzy. I tacy ludzie oprócz tego, że nie mają z czego żyć, no to nie mają gdzie nocować, nie mogą utrzymywać podstawowej higieny osobistej, nie mają odpowiedniej ilości ubrań, także ciepłych, jak przychodzi zima czy zmiana temperatury. I nieraz bywa, że takie osoby niestety zamarzają na śmierć po prostu. Policja czy Straż Miejska często takie osoby odkrywa na działkach, gdzie próbowały się w jakimś domku skryć, gdzie kompletnie nie było ogrzewania, nie miały ciepłych ubrań, no i po prostu znajdywano je już martwe, więc to takie przykre, że żyjemy w cywilizowanym państwie, no świata całego tak nie można nazwać, ale że żyjemy w cywilizowanym państwie w Polsce, gdzie ludzie umierają po prostu z powodu zimna. To jest straszne i znam takiego pana, którego bardzo często spotykam z dwoma laskami.
Kijami do podpierania się, to mam na myśli dokładnie. No i taki zgarbiony, grubiutki, bardzo często chodzi właśnie o kulach, siedzi często całymi dniami gdzieś na ławce, na parapecie i tym podobnych miejscach. I no taki w takim potocznym języku żul po prostu. No, inaczej się takiego pana nazwać nie da. I to, że tak nazywam takie osoby potocznie, nie znaczy, że ja nie mam do nich miłości. To też tutaj muszę to na pewno wspomnieć, że to jest też dla mnie człowiek i zawsze reaguję, jeżeli człowiek potrzebuje. Jeżeli widzę, że faktycznie potrzebuje tej pomocy. Zaraz powiem, jakie ja mam metody pomagania takim osobom. Kończąc jeszcze o tym, jak takie osoby wyglądają, co robią, no to myślę, że problemu z rozpoznaniem takich osób nie ma. Są zazwyczaj zapuszczone, jeżeli chodzi o brodę, o włosy. Często są po prostu ciemniejsze, czy to przez brud trochę, czy takie ubrania mają. Wyróżniają się też trybem chodzenia, bo nigdy się nie śpieszą i chodzą tak lekko zgarbione. Wiecie, da się po prostu takie osoby rozróżnić. I ja w Opolu tutaj spotykam osoby, które są normalnej karnacji i żebrzą, ale są też cyganie czy osoby aryjskiego pochodzenia, chyba dobrze powiedziałem, które też to robią. Jakby nieważne, jaki to jest typ osoby, chociaż muszę przyznać, że tak zwani cyganie, oni się w tym w pewien sposób trudnią żebractwem i to mi się, tak szczerze wam powiem, nie podoba, ale no nie mam na to większego wpływu. Często takie osoby mają też problem z alkoholem, czyli byłem świadkiem, jak panu nie dałem pieniędzy, bo powiedziałem, że po prostu pieniędzy nie daję i następna pani dała mu chyba 50 zł, coś takiego to było. No i ten pan od razu poszedł do sklepu monopolowego i kupił se piwo, więc jakby chociażby dlatego nie ufam osobom, jeżeli chodzi o pieniądze. No i przejdźmy, myślę, że już naprawdę dużo powiedziałem o samym sposobie, wyglądzie, trochę też zdefiniowałem wam to. I teraz też powiem wam, jak najlepiej reagować na takie osoby.
Jeżeli widzicie osobę, która żebrze, jest w dobrym stanie medycznym, w sensie, że nie potrzebuje żadnej takiej pierwszej pomocy, nie jest zbyt chuda, po prostu żebrze, ale wygląda w miarę okej i macie jakieś inne sprawy ważne do zrobienia i nie prosi was o jedzenie, to też jest istotna rzecz, ani o ubranie, takie podstawowe środki, tylko o pieniądze, no to ja w takich przypadkach przechodzę i moje sumienie się z tym zgadza. Potrafię przywitać się ciepło, się uśmiechnąć. Taki pan, jak chodzę często do kościoła w niedzielę, do takiego jednego z kościołów, no to tam bardzo często jest taki pan, który nie umie mówić, jest niemy. I uśmiechnę się zawsze do niego, nigdy mu pieniążków nie dam, ale uśmiechnę się. Podejrzewam, że on nie wydaje ich na alkohol, ale mimo wszystko jakby zasada obowiązuje dla mnie wszystkich, że nikomu nie daję pieniędzy osobom żebrzącym, no bo trzeba to nazywać po prostu tak, jak jest to nazwane. I to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, jeżeli osoby, miałem taki przypadek jeden przynajmniej, że przyszedł do nas pan, a do nas to mówię w taki sposób, że brałem udział w robieniu zupy dla ubogich. To jest chociażby jeden ze sposobów, żeby pomagać takim osobom. Ogłaszacie taką akcję w danym mieście, że robicie zupę czy jedzenie i osoby biedne, głodne, nie mające schronienia nad głową przychodzą na przykład raz w tygodniu i odbierają ciepły posiłek. To jest piękny gest. Ja coś takiego robiłem, teraz troszkę nie mam na to czasu. Robiłem to bardziej w ramach harcerstwa i to się nazywała akcja Zupa dla ubogich, jak się nie mylę. No i naprawdę była to super rzecz. No i właśnie przyszedł taki pan, który miał poważne rany na kolanie chyba, na nogach tak czy siak, które mu krwawiły. I wziąłem swoją apteczkę, tam też jakaś pani pielęgniarka była jako wolontariuszka i razem opatrzyliśmy tą ranę, zabandażowaliśmy i nie wyglądała zbyt dobrze, więc ten pan, jak się nie mylę, został potem odwieziony do szpitala, żeby bardziej to wszystko oczyścić, tą ranę właśnie. Nie pamiętam, jak to się fachowo nazywa.
Opatrzenie rany? Jakoś to się mówi w takim fachowym, medycznym języku, ja tego nie pamiętam w tej chwili. No i taki jeden przypadek właśnie miałem. W sumie był jeszcze jeden, ale trochę nierozsądnie postąpiłem, gdzie byłem w mundurze przy przystanku autobusowym i widziałem, jak taki pan leży na ławce, wszyscy się na niego patrzyli, no i nikt niestety nie chciał reagować. Mój błąd, że nie podeszłem do tego pana, nie spytałem się, czy wszystko w porządku, nie szturchnąłem go, tylko zadzwoniłem od razu na 112, patrzyłem się, czy oddycha i miałem wrażenie, że tak niezbyt, w sensie, że oddycha, ale coś jest z nim nie tak, tak czy siak. No i dyspozytor przyjął zgłoszenie, karetka przyjechała po jakichś 10 minutach. No tutaj nie ma co ukrywać, nie śpieszyło im się, chociaż przyjechali na tak zwanych bombach, czyli na sygnałach. Karetka podstawowa, no i dwóch panów wyszło, no i pan w tym momencie zaczął się budzić i wstawać. Zrobili mu podstawowe badania, parametry życiowe. No i ten pan ratownik, chyba kierowca, podszedł do mnie i powiedział: dobrze, że nas wezwałeś, ale pamiętaj, najpierw sprawdź, zanim nas wezwiesz, bo mamy bardzo dużo takich zgłoszeń, gdzie okazuje się, że nic nie ma poważnego, a zostaliśmy wezwani. Jakby te słowa dały mi do myślenia, że potrzebuję więcej odwagi czasami, żeby do osoby leżącej podejść i sprawdzić, czy jest wszystko z nią w porządku. Mam teraz taki sposób, że żeby zobaczyć, jak osoba sobie leży na ławce, czy gdzieś nie na podłodze, bo to już jest co innego, ale leży sobie na kartonach, na ławce, pod mostem też na przykład i ja ją widzę, to podchodzę, zatrzymuję się na chwilę, patrzę, czy normalnie oddycha, czy się unosi klatka piersiowa, czy nie jest to jakaś taka patologiczna, powiedzmy, pozycja i że osoba jest bezwładna kompletnie. No i jak widzę, że jest wszystko w porządku i najczęściej niestety takie osoby spotykam upojone alkoholem, no to jadę, czy tam idę dalej i jestem spokojny, że sprawdziłem i jest wszystko w porządku. Jak pomagam właśnie jeszcze takim osobom? Jeżeli osoba podejdzie do mnie taka biedna widać, albo jakiś cygan, no to jak proszą mnie o pieniądze, to ja mówię, że im pieniędzy nie daję, ale mogę im kupić jedzenie. I wtedy faktycznie idę do sklepu, kupuję im jedzenie, daję i są jakby... Piękna jest rzecz, gdy widzicie, jak się cieszą i mogą zjeść coś ciepłego, czy w ogóle coś zjeść. Bardzo często takie sytuacje się zdarzały u mnie i u mojego taty.
Potrafiliśmy kupować mleko, owoce, mięso, jakąś kiełbasę, coś w tym stylu, pieczywo. I takie osoby naprawdę potrafiły się uśmiechnąć. I opowiem wam w sumie na zakończenie o takich dwóch historiach, które zmiękczyły moje serce pod tym względem. Spotkałem taką rodzinę Cyganów niedaleko tego kościoła, o którym wam wspominałem wcześniej. No i ojciec tej rodziny poprosił mnie, bym coś dla nich kupił do jedzenia. No ja powiedziałem, że tak średnio mogę coś kupić aż dla 4 osób, bo ich była czwórka. No i powiedział coś takiego, co mnie trochę zaskoczyło. To jak nie dla nas, to kup chociaż dla dzieci. No i ponieważ zobaczyłem, jakie on ma dobre serce w tym momencie, no to pojechałem do naleśnikarni, kupiłem 2 naleśniki <laughs> z nutellą, ja to dobrze pamiętam. No i przywiozłem tym dzieciom w obiecanym miejscu. Nie, miały taki wiek od 7 do 10 lat, tak bym obstawiał. No i jak pałaszowały te naleśniki, jakie były szczęśliwe, jakby to jest niesamowita wdzięczność wtedy z samego widoku, jak widzicie, że takie dobro zrobiliście. To jest taka pierwsza sytuacja, która mnie nauczyła, że warto pomagać. A druga rzecz, druga sytuacja, no to tak, cały park właśnie przeszedłem. No, spory kawałek w sumie. No, kolejny most. A druga sytuacja, kiedy przeszedłem się z takim biednym panem, bo nie miał naprawdę co jeść, był wygłodniały i to była naprawdę zimna noc. Okolice Świąt Bożego Narodzenia. Chyba tuż po świętach, jak się nie mylę, bo pamiętam, że zostało jeszcze jedzenie u nas w domu i przeszedłem z panem spory kawałek naprawdę, on bardzo wolno chodził i był taki trochę upośledzony pod względem ruchowym. No i poszedłem do taty na górę, żeby poczekał też, poprosiłem go, żeby poczekał też na dole pod domem i przynieśliśmy mu ciepły barszcz, herbatę w słoiku i uszka z grzybami. I też niesamowita jakby ta wdzięczność w jego oczach, jak on mógł coś ciepłego zjeść. Jak biedny człowiek, dajecie mu coś od serca. I <laughs> to takie trochę śmieszne, ale wyobraźcie sobie, że taki człowiek nie miał za bardzo czym podziękować. No to wyciągnął skręta, czyli własnoręcznie zrobionego papierosa. I co prawda ja go potem wyrzuciłem do kosza, ale to też taka niesamowita rzecz była. I pamiętajcie, pieniędzy nie dawajcie i bezpieczniejszą rzeczą będzie kupowanie jedzenia. Ja Wam dziękuję bardzo za odcinek i do zobaczenia.